Cześć, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Już nie tak gorąco, jak było jeszcze tydzień temu. Arek od drukarek z tej strony. Dzisiaj mamy M28 do wymiany formatera, więc case będzie taki. M28, jak wymienić formater. Może nie będziemy się wgłębiać w szczegóły tego tematu, <laughs> bo ostatnio jest fala dziwnych zachowań urządzeń, zwłaszcza HP. Kurwa, jakie to są wynalazki, słuchajcie, że ręce opadają. Nie będzie chronologii w tym filmie, bo jest 140, która jest w ogóle jakaś zdupcona. M128, tutaj musimy zmienić formater. Ja już kiedyś wymieniałem taki formater, ale teraz musimy postąpić odwrotnie, czyli wyciągnąć ten, który jest w środku i założyć ten, który jest tutaj. Więc, a nie <laughs> pytajcie dlaczego. Jest jakaś usterka, którą trzeba będzie sprawdzić, ale film będzie po prostu pokazywać Wam to, jak to zrobić w M28. Mogłoby się wydawać to dość skomplikowane, gdybyśmy nie widzieli pewnej rzeczy, <coughs> bo zobaczcie, ona jest bardzo kompaktowa. Ja kilka filmów temu, albo na zdjęciu, ale chyba gdzieś w przebitkach w filmie, który nagrywałem, żeby dostać się do wnętrza tej drukarki, praktycznie trzeba rozłożyć obudowę i wyciągnąć całe wnętrze z tego korpusu. Czy to dobre rozwiązanie, czy nie? Jest to na pewno inne niż starsze modele urządzeń typu jak P1005, tam to jest ze skanerem, bo jest więcej grzebania. Tutaj klapki z boku schodzą, mniej więcej mamy dostęp już do wnętrza. <clears throat> Tutaj natomiast nie. Ale jeżeli chodzi o formater, producent to przewidział. Nie wiem, czy przewidzieli, że się będzie psuły. Ciężko powiedzieć. Tutaj macie dwa wkręty, które jak odkręcimy, w bardzo prosty sposób pokaże nam się wnętrze urządzenia. Nie płyta ta zasilająca i tak dalej, ale sam zainteresowany, czyli sam formater. No chodź tutaj. Tak i tak. I oto on ukazał nam się tutaj. Tutaj widzicie, teraz jest formater, który nie jest oryginalnym formaterem, jest od Chińczyka kupiony, ale w ogóle nie usunął usterki i to nie była ta usterka, ale dzisiaj nie film o tym. Taśmy zawsze jak wyciągacie, musicie naprawdę uważać i w miarę możliwości wyciągać je równo, żeby nie podwijać i nie podwijać tych igieł, bo później będzie problem, jeżeli chodzi o funkcjonowanie. Dwa wkręty, które płyta jest przymocowana. Tutaj nie ma, to jest za ślepa sprawa. Dwa, o ile dobrze pamiętam? Nawet nie. No dwa, dwa, dwa. Pamiętam, że dwa były. Prawa, lewa strona. I to mam ten słynny nasz formater, który jest naprawdę niewielkich rozmiarów. <clears throat> Tutaj, żeby wyrwać gniazdo USB, też może się uprzeć, ale lutowanie tego gniazda by było też bardzo proste. I zauważcie, że żadnych większych Żadnych większych problemów z wymianą formatera po prostu w tej drukarce nie ma. Mam nadzieję, że to wy wszystko widzicie. Tak, myślę, że tak. Że kamerę dobrze ustawiłem, bo tak na pałę wziąłem się za nagrywanie filmu. Ale żebyście wszystko jakoś wychwycili, to by było dużo lepiej się oglądało, prawda? Doszedłem do ładu z urządzeniem T120, a zaraz wam pokażę, zaraz do tego wrócimy. T120 jest tutaj i wydruk z T120, która ma 500 kartek tylko wydrukowanej, mamy aż takie, zobaczcie, 523 strony. Głowicę moczyłem około kilku dni, w końcu przeszła i zassała atrament. 120, ta biała, niestety tam nie chcę testować tej głowicy, bo nie wiem, czy ta drukarka do końca jest wszystko z nią w porządku. I nie chciałem ryzykować, a klientowi zależało, żeby to jakoś postawić. Dzisiaj ją odbiera. A głowica 1070 zł nowa kosztuje, więc zapłaci 250 zł za taką samą konserwację, a 1100 musicie powiedzieć, że jest atrakcyjne. Więc ile to kosztowało? Bo ktoś by zapytał. Tak, kosztuje to 250 zł netto taka usługa, jeżeli chodzi o przejrzenie udrożnienie głowicy w T120. Tak szybko zrobiłem, że nawet wam nie powiedziałem, ale mniej więcej mam nadzieję, że wszystko widzieliście. Dwie śrubki, trzy taśmy, koniec, kropka. Zakładamy tą klapkę. Na samym początku, jak te drukarki do mnie trafiały, kminiłem. Dlaczego kminiłem? Bo nie zauważałem, że mam te wkręty od spodu. Tak wszędzie patrzałem tak daleko, że zacząłem dobierać się do wnętrza tej drukarki, ale też tych drukarek, akurat może nie tego modelu, <clears throat> żeby dobrać się do formatera, ale akurat wtedy chodziło o całkowicie inną usterkę, więc odpuściłem. Natomiast tutaj sami widzicie, producent albo przewidział, że coś się będzie psuło w tej elektronice, <laughs> albo ciężko mi powiedzieć dlaczego. Zaraz zobaczymy, czy wszystko dobrze startuje przy tym formaterze. No należałoby to podpiąć pod komputer, prawda? <clears throat> Wtedy by było najlepszym rozwiązaniem. Teraz powinien ten błąd nam zniknąć i jakieś tam ksero powinniśmy sobie zrobić i to powinno zadziałać ok. Natomiast w tym urządzeniu jest całkowicie inny problem, który rozwiązać. Jak na chwilę obecną nie rozwiązałem. Natomiast tyle już czasu mi to zabrało, że nie wiem, czy będę dalej kontynuował ten temat, bo jest to już kompletnie, będzie to kompletnie nierentowne. Ale sprawdzimy. Ono drukuje, jak już odpali, bardzo szybko, natomiast ten pierwszy start tego urządzenia jest tak dziwny dla mnie, żeby ten skaner wystartował, natomiast może też to być spowodowane gdzieś od któregoś z Was czy znajomych słyszałem, że miały problemy te skanery w tych urządzeniach i występowały jakieś problemy, trudności.
Czy akurat w tym modelu to jest? Ciężko mi teraz powiedzieć, bo nie mam drugiego skanera, żeby to sprawdzić, ale może ten problem w najbliższym czasie mi się jakoś rozwiąże. No tutaj ten... No i w tym momencie zaczął, zobaczcie, zaczęła lampa się przesuwać i <clears throat> łyknie sobie tą kartkę i jakiś tak ksero zrobi. Dość dobrej jakości, tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań. Kasety w tym urządzeniu są fajne, lubi wywalić sobie tego typu błąd. Błąd standardowo znika, jak zamknę klapę i tyle go widziano. Dzisiejszy film M28 HP LaserJet, jak wymienić formater w bardzo prosty sposób. Dziękuję za atencję, a cała reszta, żeby dojść do ładu z tą drukarką, no będę musiał kminić. Printworld Sklep to była reklama. Dziękuję, miłego weekendu Wam życzę, gdybyśmy się nie widzieli. Dzięki, cześć.